Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnego testu robota koszącego. Dzisiaj natomiast Dreame A2, czyli najbardziej zaawansowany robot koszący, który w chwili obecnej chyba jest na rynku. W związku z tym, że posiada podwójny system nawigacji, ma wysuwane ostrze i jest rzeczywiście urządzeniem, które wiele rzeczy potrafi robić inaczej, lepiej niż dotychczasowe rozwiązania. Ale zacznijmy od ceny, bo cena jest też zauważalnie wyższa, w sensie to jest prawie 2 razy tyle, co dotychczasowe roboty. No i dzisiaj sobie sprawdzimy, czy rzeczywiście ta cena uzasadnia to, jak faktycznie urządzenie sobie radzi. Zacznijmy od pudełka, które z grubsza wygląda bardzo, bardzo podobnie. W sensie tu jakichś większych różnic, jeżeli chodzi o zapakowanie, zabezpieczenie sprzętu nie ma. Zwracam natomiast uwagę na to, że mamy znacznie więcej akcesoriów. W sensie nadal jest stacja ładująca z przedłużaczem, z tym adapterem, nadal mamy kabel, nadal mamy śruby, jest ich 8 i ten kluczyk, który jest taki standardowo plastikowy. Natomiast ostrz wymiennych mamy aż 81, w sensie nadal 3 są bezpośrednio zamontowane na talerzu robota w momencie, kiedy go sobie rozpakujemy, ale wymiennych mamy aż 81, w sensie jest to znacznie, znacznie więcej. Właściwie, biorąc pod uwagę, że będziemy wymieniać to raz, może 2 razy na sezon, no to faktycznie mamy kilka dobrych lat spokoju. Albo możemy oczywiście wymieniać częściej, żeby ta trawa zawsze była cięta tak bardzo, bardzo ostro i bardzo, bardzo równo. Więc zestaw jest o tyle bogatszy, więc tak na dobrą sprawę zakup jakichkolwiek akcesoriów nam tutaj odchodzi, no chyba że chcemy dokupić sobie ten garaż. Jest to taka dodatkowa osłona przed słońcem czy przed deszczem. Natomiast zwracam uwagę, że wiele rzeczy związanych właśnie z deszczem zostało tutaj poprawionych, o czym powiemy sobie za chwilę. No i po wypakowaniu oczywiście robot, tak jak zawsze, stawiamy sobie go na stacji dokującej, konfigurujemy go sobie na początku za pomocą ekranu, który jest wbudowany, więc ustawiamy sobie kod zabezpieczenia, żeby w razie czego, gdyby ktoś chciał sobie przywłaszczyć naszego robota, to on będzie pikał i będzie niedostępny dla innych osób. No i później naturalnie podłączamy sobie aplikację i to właściwie z aplikacji robimy już wszystko. Naturalnie po dodaniu robota pierwszą rzeczą, którą robimy, to mapowanie ogrodu. I tu pierwsza nowość. Mamy możliwość stworzenia mapy zupełnie autonomicznie. W sensie możemy zrobić, żeby robot jechał sam, sam wytyczył jakby wszystkie granice i żebyśmy nie musieli przy tym robić nic innego oprócz tego, żebyśmy szli za robotem i obserwowali, czy wszystko robi dobrze. Ja zrobiłem pierwszą tak mapę i przyznam szczerze, że wyszło to naprawdę całkiem nieźle, ale nie idealnie. W sensie w niektórych miejscach jechał bardzo blisko przy krawędzi, bo to jakby ustalamy, czy chcemy, żeby robot jechał jakby skrajnym kołem przy krawędzi, czy na krawędzi, czy żeby przejeżdżał tą krawędź. No właśnie, no i problem jest taki, że ja mam kilka miejsc takich, które są, gdzie chcę, żeby robot jechał zupełnie przy krawędzi, bo mam na przykład murek albo jakąś rabatę, na którą nie chciałbym, żeby wjeżdżał, ale mam też takie miejsca, gdzie mam jakąś kostkę albo rabatę, po której wiem, że może pojechać i nic mu się nie stanie. Więc u mnie to był miks, więc to zastosowanie automatyczne nie było aż tak do końca skuteczne. Natomiast fakt jest taki, że można połączyć te dwa rozwiązania, czyli najpierw na przykład zaczynamy sobie autonomiczne skanowanie ogrodu i on jedzie i w momencie, kiedy uważamy, że no mógłby tutaj to rzeczywiście zrobić lepiej albo możemy gdzieś tam podjechać bardziej, to można przejąć kontrolę i dokończyć powiedzmy skanowanie ogrodu już ręcznie. Klasycznie jak w poprzednich rozwiązaniach, czyli po prostu jedziemy sami robotem, joystickiem na ekranie, więc jest to bardzo proste, nie wymaga żadnego połączenia powiedzmy z satelitami, nie wymaga tutaj żadnej powiedzmy lepszej, gorszej pogody, możemy zrobić to właściwie w dowolnym momencie. Oczywiście najlepiej jakbyśmy robili to wtedy, kiedy jest jasno, wtedy ten lidar razem z kamerą najlepiej się spisuje, ale oczywiście jeżeli będzie to już zmierzch, to również tutaj nie będzie problemu, bo lidar działa niezależnie od warunków atmosferycznych czy pory dnia. No i przejeżdżamy sobie oczywiście cały ogród, no i w momencie, kiedy przejedziemy sobie cały ogród, wytyczamy sobie w ten sposób pierwszą strefę. Pewną nowością dla tego robota jest również to, że możemy wyznaczać sobie strefy, które są oddzielone od ogrodu i nie ma możliwości w ogóle połączenia tych stref. Czyli mamy drugą strefę, która jest, nie wiem, w drugiej części domu i nie ma możliwości przejechania między pierwszą a drugą strefą. Wtedy możemy dokupić sobie samą stację dokującą i robota przenosić. I on wtedy będzie miał jakby dwie osobne strefy dla dwóch stacji dokujących. To jest pewna nowość. Naturalnie oczywiście można stworzyć sobie drugą strefę, jeżeli jest możliwość przejazdu, co ja u siebie zrobiłem, o czym powiemy później. No i pierwsze co, jak zeskanujemy sobie nasze strefy, musimy naładować robota. Zwracam uwagę, że robot jest przeznaczony do 3000 metrów w ciągu doby. Tu przy normalnym trybie potrafi zrobić 1000 metrów kwadratowych 24 godziny, w trybie efficiency do 2000 metrów kwadratowych, natomiast sumarycznie, jeżeli chodzi o robota, jest on w stanie do 3000 obsłużyć. No ale to trzeba mieć naprawdę bardzo, bardzo dużą już działkę. No, u mnie tego ogrodu no, tam jest 250 metrów z kawałkiem, a w drugiej strefie jeszcze mniej. Natomiast to, co możecie zauważyć od samego początku, jeżeli chodzi o samego robota, no to pierwsza rzecz jest taka, że jest on z powrotem błyszczący. W sensie nie tak jak A1 Pro, gdzie mówiłem, że jest matowy, więc pewno mniej będzie się rysował. A1 był błyszczący i to był gdzieś tam, może nie, że zarzut, ale jednak zwracałem na to uwagę. Tu A2 również jest błyszczący, może się to porysować. Oczywiście w transporcie OmniSense 2.0 jest zabezpieczony, więc tu się nie musimy o to obawiać. Później mamy tą szczotkę, która jest w stacji dokującej, która będzie czyścić nasz lidar. Natomiast nie mamy nic do kamery, na to zwracam uwagę, ale kamera jest trochę zagłębiona w samym robocie, więc ona się nie brudzi, nawet w momencie, kiedy zaczął padać deszcz, robot jakby nie miał żadnej kropelki na kamerze, więc myślę, że jest to jakoś przemyślane. Drugą rzeczą jest to, że koła są tak samo jak w A1, czyli to nie są te koła z A1 Pro, gdzie mówiłem, że one są jednak poprawione, mają dużo większy bieżnik i nie mają problemu z gorszym terenem. A2 jest ten bieżnik jak w A1C, więc moim zdaniem gorszy, ale z drugiej strony moim zdaniem poprawiono algorytmy, jeżeli chodzi o wydostawanie się robota z różnych takich rzeczy, które są nieprzewidziane. U mnie zdarzyła się taka rabata, która delikatnie się gdzieś tam osunęła, przesunęła i po prostu bardziej był grząski grunt. Robot zjechał poza obrzeże, no i na początku miał problem, żeby wyjechać, ale specjalnie nic z nim nie robiłem, specjalnie go jakby nie pomagałem mu i faktycznie po kilku minutach udało mu się wyjechać. W sensie jechał do przodu, do tyłu, w bok, w prawo, w lewo, próbował to zrobić tak trochę z rozpędu i udało mu się wyjechać, więc faktycznie wydaje mi się, że algorytmami trochę poprawili kwestię tego, że robot rzeczywiście radzi sobie z gorszym terenem, tym bardziej, że nachylenie tutaj podjazdu mamy do 50%, co będziecie mogli zobaczyć. Ale fakt jest taki, że jeżeli jest śliska trawa albo jest takie miejsce, które jest gdzieś tam grząskie, to fakt jest taki, że robot, tak jak A1, potrafi zostawić takie permanentne ślady na ogrodzie, biorąc pod uwagę, że czasami po prostu nawraca i wtedy obydwa koła działają przeciwstawnie i niestety czasami zdarza się, że tej trawy troszkę nam powyrywa. Jeżeli chodzi o zderzak, to jest on klasyczny, czyli w momencie, kiedy dotknie jakiejś przeszkody, której na przykład nie zauważył, co się chyba jeszcze nie zdarzyło, to faktycznie odbije się i pojedzie w inną stronę. A druga sprawa jest taka, że oczywiście mamy podwójny system tutaj nawigacji, czyli OmniSense 2.0 3D z lidarem i oczywiście AI Vision w postaci kamery. No i ta kamera, która pozwala na to, żeby rejestrować przeszkody, rozpoznawać je, ale o tym, jak bardzo to jest skuteczne, powiemy sobie za chwilę. Przejdźmy na dół. Tam oprócz tych kół mamy również talerz z trzema ostrzami, który w tym roku też nowość, potrafi się wysuwać. W sensie on się wysuwa w momencie, kiedy robot jedzie po krawędzi i kończy już jakby koszenie, bo cykl oczywiście jest taki, że najpierw kosi cały ogród, na końcu kosi gdzieś tam krawędzie, czyli przejeżdża wzdłuż naszych krawędzi, które wcześniej zarejestrowaliśmy. Czasami przejeżdża dwa razy. Tutaj to jest powiedzmy trochę jeszcze dla mnie zagadka. Wydaje mi się, że to chyba zależy od tego, jak dużo wyczuje na ostrzach po prostu tej trawy, więc jeżeli wyczuje jej więcej, że jest większy opór, to przejeżdża jeszcze raz i jeszcze raz kosi te narożniki. Ale fakt jest taki, że wtedy zwiększa moc obrotową talerza, bo to słychać. A dwa, no ciężko to pokazać powiedzmy, no bo no, robot jest rzeczywiście zabezpieczony tak, żeby w razie czego ktoś tam ręki nie podłożył, no to ostrze on wysuwa do krawędzi. Do lewej krawędzi i w ten sposób po prostu tnie prawie na zero w momencie, kiedy jedzie zupełnie na granicy lewym kołem, właściwie tylnym. Poprzednie są oczywiście trochę z przodu i trochę bardziej do środka.
Więc teoretycznie powinniśmy mieć tutaj rzeczywiście cięcie trawnika takie zupełnie idealne, biorąc pod uwagę, że pokrycie powinno być praktycznie prawie stuprocentowe. I tak faktycznie jest. Jeżeli nie mamy żadnego murka czy jakichś takich rabat, które są powiedzmy skomplikowane i jakby tak powodują, że nie można dojechać do krawędzi, no to pół centymetra grubości plastiku do tego miejsca dochodzi ostrze i do tego właściwie wszystko jest ścięte. Więc pewno tylko same narożniczki przy murkach gdzieś tam będziemy musieli sobie dokosić. To są rzeczy takie powiedzmy dość oczywiste. Oczywiście mamy tu pełne IPX6, więc tutaj nie straszny deszcz czy podlewanie ogrodu, jeżeli będzie na robota codziennie leciało, na to zwracam uwagę. To po pierwsze, po drugie można też myć go spokojnie pod spodem, jeżeli na przykład by się zabrudził albo by pojechał wtedy, kiedy by była mokra trawa, albo gdzieś by się dostało trochę więcej tego brudu, to można spokojnie sobie go umyć. Przejdźmy teraz sobie do tej drugiej strefy, bo oczywiście można połączyć sobie tą drugą strefę. Jeżeli mamy tylko przejście powiedzmy przez jakiś chodniczek, to nie będzie to większego problemu. U mnie to jest przejazd przez właściwie całą długość i szerokość prawie działki, więc myślę, że to jest spokojnie gdzieś koło 40 metrów, które robot musi przejechać po kostce i robi to bezbłędnie, w sensie jedzie tak jak mu wyznaczyłem tą trasę, bo oczywiście ręcznie łączymy te strefy. No i na końcu u mnie jest taki dość stromy podjazd po kostce, w sensie to są bloczki betonowe. Ja sądziłem, że będzie miał z tym problem, ale fakt jest taki, że i wjeżdża, i wjeżdża tutaj bez jakby większego zająknięcia, a tutaj to nachylenie rzeczywiście może mieć około 40 stopni, no i to nie jest nachylenie po trawie, gdzie mamy dużą przyczepność, tylko po betonie, który rzeczywiście no, jest dla takich kół nieco bardziej śliski, więc tu byłem w dużym szoku, że robot sobie z tym poradził, rzeczywiście przejechał to w jedną, w drugą stronę autonomicznie, nie musiałem o tym w ogóle myśleć, więc tutaj bardzo dobrze. Co do samego ogrodu, bo pewno część osób zapyta, czy koszenie jest dobre, tak jak miało miejsce to wcześniej. Oczywiście tak, nadal mamy cięcie, tak jak wybierzemy sobie kierunek cięcia, można oczywiście ciąć sobie pod kątem 90 stopni jakby w drugą stronę, czyli że będziemy mieli taką szachownicę. Może też się co każde cięcie zmieniać kierunek o 5 stopni. Wtedy automatycznie no po prostu trawa zawsze będzie pod innym kątem trochę cięta i to jest dla niej jak najbardziej dobre rozwiązanie. No, bo wiadomo, że ta nasza trawa różnie się układa, więc nie zawsze pod tym samym kątem przejeżdżając to cięcie będzie idealne, ale w tym razem mamy możliwość rysowania i tutaj dodano w kolejnych aktualizacjach dużą ilość no, takich symboli, które mogą być gdzieś na trawie. Co prawda nie jest to dowolne pisanie, czyli nie możemy pisać sobie tam literek, ale tych wzorów jak tam Grzybki, tęcze, serduszka, kółka, prostokąty. No pewno można sobie z tego ułożyć jakieś literki, gdyby ktoś chciał, ale fakt jest taki, że można ustawić sobie to w dowolnym miejscu na ogrodzie i faktycznie robot tam będzie tak ciął. Znaczy, jeżeli ktoś się zastanawia, jak powstają, powiedzmy, takie wzory w momencie, kiedy sobie je będziemy robić na ogrodzie, no oczywiście w ten sposób, że robot w tym miejscu nie będzie kosił. Więc tego na razie nie widać, bo trawa jest jeszcze nadal jeszcze dość niska, biorąc pod uwagę, że no temperatury były chwilę wysokie, teraz znowu są niskie, więc tutaj pewno będę Wam dorzucał ewentualnie jakieś zdjęcie w opisie w momencie, kiedy faktycznie już ta trawa będzie wysoka, będzie taka gęsta i będzie widać faktycznie to serce czy tęczę, które moje dzieci sobie ustaliły. Ale fakt jest taki, że to rzeczywiście działa pod tym względem, że robot tak jeździ, czyli najpierw w momencie, kiedy wykonuje całe koszenie, to po prostu zostawia mniej więcej ten obszar nienaruszony, a na końcu po prostu po krawędzi dwa razy przejeżdża, żeby dociąć równiutko i żeby ten kształt był po prostu nieposzarpany. Jestem ciekawy, jak te efekty będą wyglądać i na pewno będę dawał o tym znać. No i tak jak mówię, no można wybrać albo, że kosimy wszystkie strefy, albo konkretną strefę, albo możemy wybrać punkt spotowy, albo możemy wybrać koszenie tylko narożników, czyli tych po krawędziach, żeby tylko przejeżdżał. Można to robić ręcznie, można to ustawić w harmonogramie. Jeżeli spadnie deszcz, to ten harmonogram się przesunie, więc warto, żeby te harmonogramy były z takim dużym zapasem czasu. No i pewno zauważyliście, że robot z tyłu też ma dodatkowy uchwyt, w sensie jest ono opisane jako uchwyt. I ten uchwyt jest po to po prostu, że robot jest dość ciężki i trzymanie go za sam plastik mogłoby pewno spowodować jakieś uszkodzenia, więc chwytamy go tak na dobrą sprawę od tyłu, ale z grubsza wygląda to dość podobnie. No i na końcu można powiedzmy ręcznie kosić, czyli możemy wziąć pilota, powiedzmy, czyli nasz smartfon i ręcznie włączyć koszenie i po prostu przejechać tam, gdzie chcemy kosić. Jeżeli jest taki obszar, który jest poza strefą, no bo chcemy go ręcznie kosić z jakichś powodów, to można też to tak zrobić. No dobra, i część osób zapyta się, po co ta kamera? No kamera jest po to, żeby identyfikować obiekty i tutaj chyba mój największy zarzut, powiedzmy, do robota to to, że on identyfikuje obiekty, w sensie, jeżeli coś zostawimy na ogrodzie, albo gdzieś tam coś na krawędzi zostało, albo jakaś roślina się rozrosła i powoduje, że nie może gdzieś tam robot dojechać, to on zaznacza na mapie, tak samo jak przy robotach odkurzających, taki, nie wiem, pachołek, że jest to miejsce, gdzie wystąpiła jakaś przeszkoda, ale nie pokazuje zdjęcia. W sensie nie rozumiem dlaczego, skoro mamy kamerę, to powinno to zdjęcie się tam pojawić. Z drugiej strony, gdyby ktoś myślał i powiedział, że pewno chodzi o prywatność, no tak nie do końca, bo mamy tutaj normalnie tryb patrolowy, czyli można ustawić sobie strefę, tak jak robot będzie przejeżdżał, żeby patrolował cały ogród. No i można w trakcie koszenia również podłączyć sobie podgląd kamery, czyli w dowolnym momencie możemy po prostu włączyć sobie podgląd kamery. Jest oczywiście informacja o tym na robocie głosowa, że jest włączony tryb kamery. No i automatycznie możemy sobie robić zdjęcia, czy też nagrywać klipy. One nie są jakiejś fantastycznej jakości, powiedzmy mniej więcej to samo co w przypadku robotów odkurzających, ale spokojnie wszystko widać, w sensie to, co dzieje się na ogrodzie, jak robot kosi, widać jak mamy nierówny trawnik, jak to u mnie w moim przypadku, ale fakt jest taki, że rzeczywiście to działa. Ale są tutaj dodatkowe również komunikaty głosowe, czyli to, że robot informuje, że człowieku znalazłeś się w strefie pracy robota. Czyli jeżeli ktoś będzie chodził przed robotem, robot to wykryje za pomocą lidara i kamery. W sensie zrobiłem taki test, że się schowałem za murkiem, rzeczywiście przestał mówić, ale fakt jest taki, że w momencie, kiedy robot jedzie, to będzie informował o tym, że ktoś gdzieś przed nim się znajduje i informuje go, żeby czasem, powiedzmy, nie wszedł w obszar, gdzie właśnie robot kosi. I robot też identyfikuje zwierzęta, czy też przedmioty i tutaj no klasycznie, skoro A1 Pro świetnie sobie radził, powiedzmy, nawet z małymi przedmiotami na ogrodzie, jak grabki rozrzucone, no to A2 tym bardziej, oprócz tego, że mamy lidar, mamy również kamerę, dzięki temu no, rozpoznaje, nie wiem, węże ogrodowe, jakieś przeszkody, inne zabawki, które zwieje wiatr, coś, co się gdzieś przewróci, czy zostawimy bezpośrednio na ziemi i robot również to ominie, więc tutaj działa naprawdę to perfekcyjnie. Póki co nie zdarzyło się, żeby robot wjechał w jakąkolwiek przeszkodę, w którą nie miał wjechać. No i oczywiście mamy tutaj możliwość regulacji wysokości od 3 do 7 cm, tak płynnie co pół centymetra chyba, więc tak na dobrą sprawę wybieramy sobie, jaką chcemy trawę, czy wysoką, czy niską, w jakim momencie zaczynamy kosić. Tutaj wszystko zależy tak na dobrą sprawę od nas. Więc podsumowując, póki co naprawdę jest świetnie. W sensie, tak jak mówiłem, ta trawa nadal nie jest jeszcze taka typowa, jeżeli chodzi o taką, nie wiem, letnią trawę do stricte codziennego koszenia, ale mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać, bo jeżeli chodzi o precyzję koszenia, wygląda tutaj świetnie. Jest kilka fajnych barierów w postaci tego, że mamy dodatkowe te przeszkody, które gdzieś tam się znalazły. Jest to światło, które nawet powiedzmy po zmroku będzie informowało, że robot kosi. Zresztą te statusy się zmieniają, jeżeli się ładuje, jeżeli się naładuje, jeżeli wystąpi jakiś błąd, powiedzmy, to się zaświeci na czerwono, więc tu z daleka od razu też na ogrodzie będziemy wszystko widzieć. No i oczywiście rozpoznawanie tych obiektów, co jest powiedzmy dużo bardziej precyzyjne niż wcześniej. Natomiast no tutaj chciałbym, żeby jednak mimo wszystko te zdjęcia zostawały na ogrodzie. Ja bym chciał wiedzieć, że nie wiem, jakaś coś tam zwiało na ogrodzie, a nie, że tylko będzie piktogram. Oczywiście mogę wtedy wyznaczyć powiedzmy zdalnie, gdyby nie było mnie w domu, koszenie ręczne tego obszaru na mapie, można to zrobić.
i włączyć sobie wtedy kamerę i podejrzeć, co to faktycznie jest. No ale lepiej, gdyby po prostu zostawało zdjęcie zapisane w pamięci, w chmurze gdzieś tam i mogę po prostu sobie podejrzeć, że okej, tutaj nie skosił, dlatego że jest, nie wiem, leży piłka, czy spadła jakaś doniczka. Tak samo wygląda to w przypadku robotów odkurzających w domu. W chwili obecnej mamy informację o tym, że jest rozlana ciecz, że tu jakiś kabel, tutaj jakiś inny przedmiot, tutaj jakieś większe pyłki czy coś, więc mamy dokładną informację, co, dlaczego się stało. Mam nadzieję, że również tutaj to zaktualizują, tym bardziej, że już od momentu, kiedy testuję tego robota, to miałem dwie duże jakieś aktualizacje, które poprawiały właśnie rozpoznawanie obiektów, poprawiały jakieś tłumaczenia, więc tutaj na premierę rzeczywiście wszystko bardzo, bardzo dobrze. No i klasyczne rozwiązania, które były wcześniej, czyli ochrona przed mrozem, nie jeżdżenie w nocy, żeby nie szkodzić zwierzętom i masa rzeczy, które były gdzieś tam wcześniej. Ale fakt jest taki, że po prostu robot póki co jeździ bezbłędnie, nie mam z nim żadnych problemów, no i w momencie, kiedy puszczam go, czy jeździ w harmonogramie, to ani razu nie musiałem gdzieś go ręcznie odkładać. Za każdym razem wrócił, nigdy się tam nie zakopał tak, żeby coś mu tam nie pasowało, więc jest rzeczywiście zupełnie autonomiczny. No mówię, jeżeli ktoś ma bardzo proste trawniki, to możliwe, że nawet skanowanie tego trawnika będzie autonomiczne i właściwie no nic nie trzeba robić. Tak jak przy robocie odkurzającym w domu. No po prostu kładziesz na stację dokującą, klikasz zeskanuj, a później klikasz harmonogram albo klikasz ręcznie koś. I koniec. Nic nie musisz robić więcej. Wyznaczać, tu myśleć, robić o tym. Automatycznie przecież te harmonogramy się pojawiają w zależności od wielkości ogrodu, więc działa to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam bardzo serdecznie. Zwracam uwagę, że ta cena rzeczywiście jest, powiedzmy, mocno zaporowa, ale jeżeli ktoś chce czegoś, co powiedzmy no działa mocno precyzyjnie i rzeczywiście jest technologicznie bardzo rozwinięte, no bo tych robotów, które wysuwają jakby tarczę tą tnącą do obrysu robota, no jest rzeczywiście dość mało na rynku, więc wydaje mi się, że jest to nadal bardzo, bardzo innowacyjne. Czekam na Wasze komentarze, zapraszam do subskrypcji, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.